Siemanko kochani, witam Was wszystkich bardzo cieplutko i bardzo serdecznie, moi drodzy, na tygodnióweczce i lecimy sobie, moi drodzy, z barankiem. Opracujemy sobie, moi drodzy, co w tym najbliższym tygodniu będzie działo się pod kątem miłości, pod kątem pracy. Miłość oczywiście, pary i single, tak, bo tutaj wiem, że na Magicznej, słuchajcie, no jest wiele osób, czy też ewentualnie osób, które będą Magiczną oglądać, które właśnie nie są z kimś, więc wypadałoby też może zobaczyć, czy oby przypadkiem tam jakiś, słuchajcie, Zenek nie przyplączał się do Was w tym tygodniu. Więc przelecimy sobie osoby, które kogoś mają, przelecimy sobie osoby oczywiście, kochani, samotne, pracę oraz zobaczymy sobie radę, wskazówkę, coś, co musicie ewentualnie usłyszeć na najbliższy tydzień. Kochani, horoskopik zrobimy sobie od dziś do końca kwietnia, czyli do 30 włącznie, dobra? Potem będziemy mieć majóweczkę tutaj, więc to już zaczniemy sobie czyste, takie gładkie horoskopy i moi drodzy, dzisiaj właśnie wyjątkowo tak nieco odmiennie. Nie będziemy robić wszystkich naraz, tylko każdy znak z osobna, żeby zobaczyć bardziej szczegółowo, co tutaj będzie się działo. No to moi drodzy, baranki, lecimy z Wami. Rozłóżmy sobie karty, co do końca kwietnia będzie działo się w miłości u baranków, które kogoś mają. Co do końca kwietnia będzie działo się w miłości u baranków w związkach. Co do końca kwietnia będzie działo się w miłości u baranków w związkach. Baranki w związkach. Bardzo ciekawe, powiem Wam szczerze. Znaczy rozkład jest bardzo ciekawy. Zobaczmy jeszcze, co u singli od razu. Co się będzie działo u singli baranków spod znaku barana do końca kwietnia. Co się będzie działo u singli spod znaku barana do końca kwietnia w miłości. W miłości. Co u singli w miłości? Okej. Dobra, słuchajcie, pracę rozłożymy sobie za chwileczkę i rady, wskazówki również. Słuchajcie, jeżeli chodzi tutaj o relacje, tak, czyli o osoby, które kogoś, kochani, mają. Karty rozłożyły się dosyć, tak jak wspomniałam na samym wstępie, dziwnie, dlatego że w sumie jest wszystko ok. W sumie jest wszystko git. Mam takie wrażenie, bo tu mi pokazuje zwycięstwo, sukces, coś pomyślnie się układa, z czegoś barany są zadowolone.
Ale w tym tygodniu, słuchajcie, macie jakieś podejrzliwości, coś Wam nie pasuje, nie wiem, coś za gładko idzie, albo przykładowo myślicie, no dobra, no niby wszystko jest Magda fajnie, no niby Zenek ze mną jest, a oczywiście Grażyna z Wami również, tak, bo panowie też tego oglądają, ale coś Wam tu śmierdzi, coś Wam tu nie pasuje. Tylko ja nie wiem, kochani, co. Widzę po prostu, że możecie być podejrzliwe albo jakieś takie niepewne co do przykładowo waszej relacji, czy do jakichś rzeczy w waszej relacji. No i baran siedzi i tak mówi, kurczę, coś mi tutaj śmierdzi, coś mi nie pasuje, coś mi po głowie chodzi. Coś, do czegoś nie mam przekonania, do czegoś nie mam pewności. Nie wiem, słuchajcie, tło mi pokazuje, że jest okej, tak? Więc tutaj jeżeli chodziłoby o jakieś takie, powiedziałabym, rzeczy pomiędzy wami, one raczej powinny układać się bardzo dobrze, albo też tudzież, bo to jest tło. One może również wskazywać, że potoczyły się dobrze, że coś się udało, że coś w czymś odniosłyście sukces. Słuchajcie, nie wiem, mi po głowie chodzi taka historia, że załóżmy, jeżeli jest jakiś baran spotykający się z kimś, to załóżmy, może pomiędzy wami się wszystko dobrze układać, albo też tudzież Zenek, Grażyna się określili i że niby mówią tak, chcę być z wami, chcę być z tobą, chcę z tobą układać życie, chcę z tobą żyć, mieszkać, budować relacje. A baran mówi, no dobra, spoko, spoko, ale jednak nie czuję pewności. To jest coś takiego. Nie czuję pewności i wy tak troszeczkę mówię, muszę to skontrolować, muszę to sprawdzić, muszę się dowiedzieć, muszę się upewnić, bo ja mam takie wrażenie, że wy nie jesteście tak jakby, no niby słyszycie być może od osoby jakieś tam deklaracje, ale baran nie jest tego pewien. I mówi, cholera jasna, czy ja mam mieć pewność, że na pewno wszystko dobrze się ułoży, czy na pewno wszystko pójdzie tak, jak powinno pójść, czy na pewno Zenek, który deklaruje mi miłość, zaangażowanie, faktycznie chce ze mną tej relacji, czy to nie są tylko słowa rzucone na przykład na wiatr. No ja daję Wam, kochani, przykłady. Te przykłady wcale nie muszą być, bo to może być nawet opcja w stylu, że wszystko dobrze się układa, ale macie wątpliwości jakieś, czy na przykład coś się po drodze na przykład nie sknoci. No właśnie, i ta wątpliwość, moi drodzy, może powodować w Was, że zamiast, no nie wiem, cieszyć się sobą, cieszyć się, że coś tutaj działacie, robicie, no gdzieś jakby odbiera Wam, powiedziałabym, ten takie cieszenie się, ten taki, wiecie, taki triumf, takie szczęście ogólne, które tutaj z karty tła płynie. Mam takie wrażenie, kochani. Po prostu Wy gdzieś zaśmiecacie sobie umysł, emocje, w tej sytuacji oczywiście, jakimiś takimi wątpliwościami, czegoś się tyczącymi. Tak jakbyście mówili, to zbyt gładko poszło, to zbyt płynnie się tutaj jakby potoczyło. No niby jest spoko, ale co jeśli się schrzani? Co jeśli jednak jest tutaj gdzieś jakiś haczyk?
No i baran, słuchajcie, takie wątpliwości w relacji, w związku ma. Te oczywiście wątpliwości mogą się tyczyć, moi drodzy, jakiejś sytuacji uczuciowej pomiędzy Wami, ale i też jakichś Waszych planów, czy jakichś Waszych rzeczy, które razem robicie, tak? Że na przykład, dobra Magda, my chcemy teraz z Zenkiem zrobić remont chaty, wybudować dom, przeprowadzić się, nie wiem, coś tam razem zrobić, ale mam wątpliwości, no niby wszystko idzie dobrze, ale mam wątpliwości jakieś tam. Czy dobrze robimy, czy dobry kolor ścian wybieramy, wiecie, bo to mogą być głupoty. Ja po prostu widzę barana, który mówi, kurczę, no coś mi tutaj, nie wiem, coś mi tutaj, wiecie, nie pasuje, coś mi tutaj chodzi po głowie, no nie wiem, co mam o tym sądzić, co mam myśleć, czy ja słusznie myślę. Takie wątpliwości, które pojawiają się tutaj w relacjach, w związkach, pomimo, że jest dobrze, że jest sukces, że jest spełnienie, zadowolenie, pomyślność. Coś Wam się udało zdziałać, zrobić, ale są wątpliwości. Jeśli chodzi, słuchajcie, o singli. U singlów, słuchajcie, jest jakby taka, wiecie co, ja tutaj widzę singla, który ma taką ostrą determinację. To znaczy, to możecie być Wy, którzy macie determinację, żeby z kimś być, a żeby o tą miłość, czy też życie uczuciowe sobie bardzo mocno zawalczyć. Ale to równie dobrze może być jakaś osoba, która aktualnie dosyć, powiedziałabym, zawzięcie walczy o Was, a Wy pokazujecie się jako osobie, jeżeli tutaj byłby ktoś, który mówisz, tak Magda, no jest taki jeden, albo jest taka jedna, która tutaj pisze, no nie wiem, przychodzi, no próbuje mnie zdobyć, no to ta osoba faktycznie jest zdeterminowana, żeby tutaj zawalczyć o tą relację, zawalczyć o Was, być może poznać Was lepiej, jest taka niepoddająca się, a osoba tutaj jako w karcie głównej, czyli być może Wy, jeżeli ktoś o Was walczy, zastanawia się, czy warto. No ja nie wiem, no ja nie wiem, no ja nie wiem. To jest coś jakby na ten styl. No nie wiem teraz, czy jednak no, pozwolić się tej osobie zbliżyć, czy też tudzież wejść z nią w jakąkolwiek relację, czy też tudzież może lepiej nie. Ja tutaj widzę osobę niezdecydowaną. Czyli słuchajcie, to może tak być, że ale to jest tylko do przykładu, jeżeli ktoś zabiega o Was. Ktoś zabiega, widzicie, że jest go pełno, że ciągle pisze, ale Wy nie macie pewności, czy z tą osobą chcielibyście, mam takie wrażenie, w relację wejść. Natomiast jeżeli karta tła nie pokazuje kogoś walczącego o Was, tylko Was samych, którzy są tutaj być może poirytowani, że są samotni, albo chcieliby tutaj zawalczyć o jakąś konkretną, kochani, osobę, albo są nawet źli, bo słuchajcie, ta karta rycerza, który jest tutaj w tle, ona czasami też obrazuje osobę, która jest już sfrustrowana, zdenerwowana tym stanem rzeczy. Tak jakby mówiła, wkurza mnie to, denerwuje mnie to, że jestem sama.
Tak? Bo jestem gdzieś w jakiejś takiej płaszczyźnie, że chciałabym nową drogę z inną osobą wieść, a nie stać samotnie na swojej drodze. Może Was też denerwować to, że Wy nawet nie wiecie, jak się do tego tematu zabrać. Wy nie wiecie, słuchajcie, jakie podjąć kroki, żeby móc gdzieś kogoś poznać. To takie, słuchajcie, nastroje, klimaty mogą być po stronie singli w tym tygodniu. Okay? Teraz sprawdzamy, co w pracy, we finansach. Co się będzie działo w pracy, w finansach u baranka do końca kwietnia. Czekajcie, jedna karta w dół, ok. Nie będziemy na nią zwracać uwagi, chyba że nam się pojawi w rozkładzie. Co w pracy, we finansach u baranka do końca kwietnia. Praca, finanse u baranka do końca kwietnia. Ok. W pracy, we finansach czegoś się, kochani, uczycie, zdobywacie jakąś wiedzę. Pokazują się karty też, słuchajcie, jakiegoś planowania czegoś, jakiejś inwestycji w coś, ale ja to muszę przemyśleć, ja to muszę sobie wszystko w głowie ułożyć, ja może muszę z kimś o tym porozmawiać, przedyskutować, chcę coś zrobić, jakbyśmy dyskutowali o finansach, chcę coś zrobić, chcę z czymś ruszyć, ale muszę jeszcze to wszystko przemyśleć. Natomiast ogólnie w pracy być może mocne skupienie się na pewnych zadaniach, które wykonujecie. Ja tutaj widzę też barany, które mogą się szkolić, mogą się uczyć, mogą zdobywać wiedzę i to niekoniecznie musi być wysłanie Was na szkolenie, słuchajcie, tylko zwyczajnie, słuchajcie, przychodzą jakieś wytyczne, przychodzą jakieś informacje, Wy się z nimi musicie w tym tygodniu zaznajomić. Przeczytać, zobaczyć, aha, aha, dobra, to trzeba robić tak, czy siak, czy owak. Bo ja tutaj widzę takie osoby, które tak jakby, słuchajcie, zdobywają jakąś wiedzę, jakąś informację, wieść, być może nawet od kogoś. Może szef, szefowa przyjdzie i Wam coś przekaże. Bo to też może takie coś być. Więc Wy jakby zdobywacie wiedzę i macie to w głowie, tak? Bo ja tutaj widzę barana, który myśli, analizuje, coś tam, słuchajcie, układa w głowie, coś planuje, coś rozkminia, nad czymś się musi w tym tygodniu mocno skupić. Może Wy przekazujecie komuś wiedzę, bo też tak może być, może jesteście jakimiś coachami na przykład i przekazujecie tą wiedzę komuś i ten tydzień jest taki bardzo, bym powiedziała, w pracy we finansach myślący, planujący, snujący scenariusze, przedstawiający jakieś rozmowy, jakieś przekazy, wiadomości, informacje, szkolenia. Tak bym to ujęła. Okej, a jakie są rady dla baranków do końca kwietnia? Poproszę o rady dla barana do końca kwietnia. Rady dla baranka do końca kwietnia.
Jakie są rady? Słuchajcie, pokazujecie mi się jako osoby, które, to czy tak, macie kartę słońca, a więc jakieś takie, słuchajcie, klimaty, w którym macie troszeczkę, chyba mam takie wrażenie, znaleźć czasu na odpoczynek, na relaks, na jakieś, powiedziałabym, rzeczy, które mogą sprawić Wam przyjemność. Dla każdego z Was może to być, kochani, co innego. Jeżeli są jakieś rzeczy zawiłe, niewyjaśnione, to ta karta też będzie nam tutaj, kochani, jako tło podpowiadała, że dobrze by było pewne sprawy wyjaśnić, które być może, kochani, są poukrywane, są gdzieś zatajone. A karta mówi, rozjaśnij to, wyjaśnij to, jeżeli oczywiście Wy macie władzę w tym zakresie. Dobrze by było też, jeżeli tutaj, moi drodzy, są jakieś rzeczy do obgadania, no to tutaj, żeby sobie również to naświetlić, usiąść i w pewien sposób o czymś podyskutować, porozmawiać. Tak samo, słuchajcie, czas na relaks, znajdźcie go, zaplanujcie ten czas, moi drodzy, żeby troszeczkę się wyluzować, po to, żeby, słuchajcie, podładować, podbić akumulatory. Karty też pokazują, moi drodzy, że są tutaj barany, które być może, słuchajcie, są nieco styrane, nazwę to może tak, przepracowane, przemęczone, bo to oczywiście może być przemęczenie, czy takie, wiecie, przepracowanie takie zwykłe stricte od pracy fizyczne, ale i też może to być sytuacja mówiąca o takim psychicznym, emocjonalnym, mentalnym przemęczeniu. No i karty mówią, że jeżeli tutaj o coś walczysz, o coś się starasz, z czymś pracujesz, mówisz, ja pierdzielę Madzia, jestem uwalona po prostu po łokcie w czymś, no to karty pokazują, żeby w tym tygodniu, moi drodzy, się jeszcze nie poddawać, bo jakieś rzeczy, o które Ty, załóżmy, baranku, walczysz, mogą się wyjaśnić i skończyć się pozytywnie, tak? Więc tutaj, słuchajcie, są różne scenariusze, które musicie sobie dobrać. Więc tak to, kochani, wygląda. Więc, moi drodzy, jeżeli tutaj coś macie, nie poddawajcie się w czymś, bo wszystko się wyjaśni. Natomiast, moi drodzy, zobaczmy jeszcze przesłanie dla baranka do końca kwietnia. Poproszę o przesłanie dla baranków do końca kwietnia. Poproszę o przesłanie dla zodiakalnych baranków do końca kwietnia. Dobra, słuchajcie, koniec. Słuchajcie, karta jest myśl, znaczy tak, spód kart pokazuje myśl pozytywnie, a karta główna, bo w ciągu kilku miesięcy chyba, moi drodzy, coś się wyjaśni, coś się wyklaruje. Mam takie, kochani, wrażenie. Dlatego, że tutaj jest potrzebny na coś czas, kochani. Ewidentnie karta wskazuje, że czas tutaj odgrywa jakąś kluczową rolę. Nie przyspieszycie tego, słuchajcie, nie wiem, no nie pogonicie batem czegoś, żeby wydarzyło się, no najlepiej teraz już, bo to jest logiczne, tak, że Słuchajcie, no z cierpliwością u nas czasami, kochani, bywa różnie. Ja też nie lubię czekać, też lubię, żeby coś się, kochani, działo, żeby coś się odkryło natychmiast. Jednakże, słuchajcie, tutaj jest potrzebny czas. Jakieś pewne rzeczy muszą się dopełnić, jakieś być może przeznaczenie, jakaś karma, u co niektórych z Was oczywiście. Musi się tutaj, kochani, przepracować, wypełnić, dopełnić, zadziać. Może Wy też potrzebujecie na coś więcej czasu, może tu jeżeli chodzi o kogoś, ktoś potrzebuje więcej czasu. Cokolwiek by to nie było, dobra? W przeciągu kilku miesięcy coś się wydarzy, a Ty, drogi baranie, masz myśleć pozytywnie, o czym mówi karta tła, moi drodzy, dla Was. Robimy sobie jeszcze wahadełeczko na najbliższy tydzień i zobaczmy, jaka będzie energia przy Was. Poproszę o przekaz do końca kwietnia dla baranków, jaka energia będzie przy baranku. Słuchajcie, energię będziecie mieć dobrą, jednakże nie aż tak mocną, ok? Bo mi tu wahadełko, słuchajcie, no względnie pokazuje, dobra, energia jest spoko, ale nie na pełnym gwizdku. Czyli, moi drodzy, miejcie to na uwadze, że tutaj mogą być takie spadki formy, może być spadek energii, albo tudzież ok, daje radę, ale mogłoby być lepiej. To jest, kochani, coś na ten styl. No to moje drogie baranki, ja oczywiście od siebie samej życzę Wam przecudownego, kochani, tygodnia, pełnego pozytywów. Jeżeli chodzi o rady, nie poddawajcie się, bo coś może się pozytywnie, kochani, wyjaśnić. Czy też tudzież dbajcie również o to, żeby, jeżeli pracujecie w pocie czoła, to żeby znaleźć czas na relaks, na odpoczynek, słuchajcie, na doładowanie akumulatorów. No i moi drodzy, do zobaczyska następnym razem. Buziaki!